Czy przeprowadzka taty i mamy dobiegła końca? Ben sam zdecydował, że zamieszkamy razem, bez konsultacji ze mną i wcale mi w tym nie pomógł. Wydaje się, że nigdy nie chce słuchać mojego zdania. Podejmuje decyzje w oparciu o własne pomysły i działa na własną rękę. Nawet teraz zapytał tylko o sytuację przez telefon, ale nawet nie wiem, gdzie on jest. Wcześniej zawiodłem się na Benie, ale to dzięki tej osobie w końcu podjąłem decyzję. Tak, wszystko jest skończone. Sam właśnie wprowadziłem się do wieżowca. Co? Słysząc jego zdziwiony głos, zaśmiałam się z moim synem, Aaronem, który był obok mnie. Zostawił wszystko mnie, więc niczego nie zauważył. Co masz na myśli mówiąc o wieżowcu? Mieszkanie w wieżowcu oznacza właśnie to. Mieszkanie w wieżowcu. Na tym zakończyłem rozmowę. Następnego dnia Ben skontaktował się ze mną. Najwyraźniej zakończył wycieczkę ze swoimi ukochanymi rodzicami, aby przyjechać i zobaczyć nasz dom. Nic tu nie ma. Gdzie jest bagaż? Gdzie on może być? Jak to gdzie? O szczegóły należy pytać bezpośrednio tę osobę. Po tych słowach usłyszałem gniewny głos z drugiego końca telefonu. Ja, Cindy, jestem pięćdziesięciosiedmioletnią gospodynią domową. Kiedy byłam młodsza, pracowałam w dziale sprzedaży, gdzie osiągałam najlepsze wyniki i zdobyłam wiele kontraktów, więc byłam zaufaną osobą w moim dziale. Zrezygnowałam jednak z pracy, ponieważ poprosił mnie o to Ben, który kiedyś był moim szefem i trenerem. Po wielu wspólnych rozmowach i dyskusjach Ben wyznał, że jesteśmy w podobnym wieku, a po kilku latach randkowania pobraliśmy się. Poprosił mnie, abym rzuciła pracę i poświęciła się rodzinie, obiecując, że nigdy nie pozwoli mi walczyć, więc zrezygnowałam po ślubie, mimo że żałowałam wielu rzeczy. Potem, w wieku trzydziestu trzech lat, urodziłam naszego syna, Aarona, i czułam, że prowadzę szczęśliwe życie rodzinne. Ben bardzo troszczył się o Aarona, czasami aż go rozpieszczając, co często mnie irytowało. Z drugiej strony, nie miałam dobrych relacji z moimi teściami, zwłaszcza z moją teściową, Diane, z którą często nie zgadzałam się co do tego, jak wychowywać Aarona, co skutkowało napiętymi relacjami. Mniej więcej w tym czasie Aaron poszedł na studia, usamodzielnił się i zaczął mieszkać sam. Ben niechętnie zgodził się pod warunkiem, że będzie go regularnie odwiedzał. Potem byliśmy już tylko we dwoje. Ale Ben zaczął przekierowywać pieniądze, które wydawał na Aarona, na własnych rodziców. Nie było w tym nic złego, ale nadal kupował luksusowe towary, wycieczki i wykwintne jedzenie. Aaron ich nie potrzebował, więc nie było problemu. Ale moja teściowa, która wzięłaby wszystko, co mogłaby dostać, zaczęła wpływać na nasze finanse. Ben, gdzie jest tysiąc dolarów, które tu zostawiłem? Wykorzystałem je, bo mama powiedziała, że potrzebuje portfela.
O czym ty mówisz? Mówiłem, żebyś tego nie ruszał, bo to na czynsz. Zamknij się. To moje pieniądze, które zarobiłem. Co jest złego w wydawaniu ich, jak mi się podoba? Zwykła gospodyni domowa nie powinna narzekać głowie domu. Ilekroć mówię coś o pieniądzach, Ben podnosi głos z wyrzutem. Gospodyni domowa. To określenie, które Ben często przywołuje podczas naszych kłótni. To ty poprosiłeś mnie, żebym została kurą domową. Bezrobocie jest faktem. Jeśli nie możesz zarabiać, nie narzekaj. Jeśli nienawidzisz tego, że jestem bezrobotny, to pójdę i znajdę pracę na pół etatu. Hej, nie żartuj sobie. Jeśli pozwolę mojej żonie pracować poza domem, będę postrzegany jako niekompetentny. Do dziś są ludzie o takich poglądach. Ben, niepotrzebnie dumny, nie chciał zaakceptować mojej pracy na zewnątrz. Kiedy zaczęłam pracować po kryjomu, dowiedział się od swojej matki, gdzie pracuję i zaczął na mnie krzyczeć. W takich okolicznościach nie mogłam podjąć nawet pracy na pół etatu, więc nie miałam innego wyjścia, jak zacząć pracować w domu. Początkowo dochody były skromne, ale stopniowo rosły i byłem w stanie sobie poradzić, wykorzystując pieniądze na wydatki na życie. Szczerze mówiąc, jeśli dochody nadal będą rosły, mogę rozważyć rozwód z Benem. Pewnego dnia, gdy pracowałam w domu, nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Nie spodziewałam się żadnych gości, ale myśląc, że to może być dostawa, otworzyłam drzwi i zastałam w nich moją teściową. Cześć, czy coś się stało? Nic się nie stało. Zamknąłeś się. Krzyknęła, wdzierając się do domu. Ponownie to słowo zamknij się napełniło mnie obrzydzeniem. Kiedy pracowałam, teściowa kazała mi rzucić pracę i zostać gospodynią domową. Ale kiedy po ślubie przeszłam na emeryturę, zaczęła mnie tak obwiniać. Ben zarabia pieniądze i w ten sposób można żyć. A jednak odważyłaś się sprzeciwić mężowi. W ogóle mnie nie słuchała i atakowała, dopóki nie była usatysfakcjonowana. Właśnie wtedy, gdy myślałam, że nie mogę się skoncentrować na pracy z powodu tej sytuacji. Diane, ile razy mam to powtarzać? Przestań zawracać głowę Cindy, kochanie. Cindy. I przepraszam, że Diane znowu ci przeszkadza. Mój teść, Henry, przyjechał zabrać moją teściową do domu. Zawsze był racjonalny, a odkąd przeszedł na emeryturę, zajmował się ogrodnictwem, jednocześnie trzymając w ryzach moją zbyt asertywną teściową. Wrócił dziś z prac ogrodowych i zauważył, że teściowej nie ma w domu. Wiele razy korzystałam z jego pomocy. Kiedy zobaczę mojego wnuka?
Zapytała kiedyś moja teściowa, jeśli będziesz tak naciskał na Cindy, ona nie będzie miała ochoty na dzieci. Bronił mnie, gdy zmagałam się z problemami z płodnością i łagodził presję ze strony teściowej. A po narodzinach Aarona, kiedy moja teściowa próbowała mi go odebrać, to dziecko jest cennym spadkobiercą. Wychowam go. Proszę, oddaj Aarona, mówiąc wtedy dość. Mój teść uratował Aarona z jej rąk. Zrezygnował również z planu wspólnego zamieszkania, który został zaproponowany w tamtym czasie, gdy zobaczył, że moja teściowa może stać się zbyt natrętna. Ben stanął po stronie matki i chciał mieszkać razem, ale dzięki mojemu teściowi, który stanowczo powiedział: Jesteś mężem. Postaw żonę i dziecko na pierwszym miejscu. Udało nam się uniknąć wspólnego zamieszkania. Gdybym mieszkała z teściową, być może nie zniosłabym jej złego traktowania. Jestem bardzo wdzięczny mojemu teściowi. Dzięki niemu udało mi się zachować rozsądny dystans do teściów. I jest sfrustrowany życiem z Benem. Nagle otrzymałam wiadomość, że moja mama zmarła. Cierpiała na przewlekłą chorobę i moja siostra się nią opiekowała. Mój ojciec zmarł wcześnie, a moja matka nie tknęła pozostawionego przez niego majątku, co zaowocowało znacznym spadkiem dla mojej siostry i dla mnie. Co zrobisz z domem rodziców? Zapytał Ben. Moja siostra ma własny dom, więc powiedziała, że da mi go, jeśli będę chciała. Co powiesz na przeprowadzkę do domu rodziców? Zasugerował, gdy załatwialiśmy sprawy spadkowe. Obecnie mieszkamy w wynajętym domu, ale dom moich rodziców jest dość stary. Tak, co powiesz na przeprowadzkę po remoncie? Zasugerowałam. Jak sfinansujesz remont? Zapytał Ben. Wykorzystam spadek, odpowiedziałam. Nie powiedziałem Benowi konkretnej kwoty spadku. Gdyby wiedział, że to duża kwota, mógłby przekazać ją matce. Dlatego powiedziałam mu tylko o kosztach remontu. W takim razie to nie powinien być problem, zgodził się Ben. Poczułam wewnętrzną ulgę. Przeprowadzka do domu rodziców oznaczałaby oddalenie się od teściów. A to oznaczało, że mogłam również trzymać się z daleka od problematycznej teściowej. Mając to na uwadze, zacząłem aktywnie przygotowywać się do przeprowadzki. Ostatecznie remont został ukończony i przeprowadziłem się do domu rodziców. Co to jest? Pomyślałem, bo pudeł było więcej niż się spodziewałem. Firma przeprowadzkowa sobie z tym poradziła, ale byłem zaskoczony ich ilością. Mając swoje podejrzenia, otworzyłem pudełko z nierozpoznawalnym bagażem i znalazłem w środku ubrania mojej teściowej. Ben, tu jest pudło z ubraniami twojej matki. O co w tym wszystkim chodzi? Zapytałem. Zapomniałem ci powiedzieć. Moi rodzice i ja będziemy mieszkać razem w tym domu. Co?
Byłem zdumiony. Byłem oszołomiony tym nagłym ogłoszeniem. Dlaczego musimy mieszkać z moimi teściami i w domu moich rodziców? Nie mogłam się powstrzymać od kłótni z Benem. Nic o tym nie słyszałam. Remont z wykorzystaniem spadku miał służyć temu, żebyśmy zamieszkali razem. Zamknij się. Już zdecydowałem. Ben podniósł głos i wyciągnął dokument. Trzymając dokument, byłam zszokowana. Dokument rozwodowy. Jeśli się sprzeciwisz, to będzie rozwód. Jak będziesz żył, jeśli zostawisz mnie bezrobotną? Powiedział Ben. Na dokumencie rozwodowym widniał już jego podpis. Podczas gdy ja stałam oszołomiona, Ben zaczął pakować swoją torbę podróżną z ubraniami. Spakuj bagaż i przygotuj się na przeprowadzkę moich rodziców, zanim wrócę. Czekaj, dokąd idziesz? Zapytałam. Wybieram się na małą wycieczkę. Sprzedałam dom rodziców, więc wykorzystam te pieniądze. Zostanę w domu rodziców przez dwa lub trzy dni, a potem pojadę na luksusową wycieczkę na tydzień. Ben odpowiedział i wyszedł. Czułam się najgorzej. Decyzja o wspólnym zamieszkaniu zapadła bez mojej zgody. Wyszedł, aby zawracać mi głowę sortowaniem rzeczy, a on pojechał na wycieczkę z rodzicami. W tym momencie postanowiłam wziąć odwet. Podczas przygotowań do przeprowadzki rozsypałam po całym domu środek owadobójczy, który miałam w zapasie i wyszłam. Mam wielką awersję do owadów. I chociaż wiedziałem, że wyremontowany dom jest bezpieczny, kupiłem środek owadobójczy na wszelki wypadek. Gdy patrzyłem na papier rozwodowy w mojej dłoni, nagle zadzwonił telefon. Ten telefon skłonił mnie do podjęcia ważnej decyzji. Aaron, minęło trochę czasu. Mamo, co się dzieje? Skontaktowałem się z Aaronem i otrzymałem od niego pomoc. Trzy godziny później zadzwoniła moja teściowa. Przez ciebie przeszłam przez coś strasznego. Co okazało się, że teściowa pożyczyła zapasowy klucz od Bene i weszła do domu bez pozwolenia, tuż po tym, jak rozprowadziłam środek owadobójczy. I o mało nie padła cała od wdychania powietrza. Na koniec zagroziła, że cię pozwę. Czułem, że to karma. Wchodzenie do czyjegoś domu bez pozwolenia to znacznie poważniejsza sprawa. Odparłem i odłożyłem słuchawkę. Skoro wciąż jest na tyle żywa, by narzekać przez telefon, musi mieć się dobrze pomimo wdychania środka owadobójczego. Myśl o zerwaniu więzi z taką rodziną sprawiła, że poczułem ulgę. Tydzień później, gdy wszystko się uspokoiło, odezwał się Ben, który w ogóle się ze mną nie kontaktował. Czy przeprowadzka taty i mamy jest już zakończona? Ben sam zdecydował, że zamieszkamy razem, bez konsultacji ze mną, i wcale mi w tym nie pomógł. Wydaje się, że nigdy nie chce słuchać mojego zdania.
Podejmuje decyzje w oparciu o własne pomysły i działa na własną rękę. Nawet teraz zapytał tylko o sytuację przez telefon, ale nawet nie wiem, gdzie on jest. Wcześniej zawiodłem się na Benie, ale to dzięki tej osobie w końcu podjąłem decyzję. Tak, wszystko jest skończone. Sam właśnie przeprowadziłem się do wieżowca. Wojna. Słysząc jego zaskoczony głos, śmiałam się z moim synem, Aaronem, który był obok mnie. Zostawił wszystko mnie, więc niczego nie zauważył. Co masz na myśli mówiąc o wieżowcu? Mieszkanie w wieżowcu oznacza właśnie to. Mieszkanie w wieżowcu. Na tym zakończyłem rozmowę. W końcu mogłem zerwać więzi z Benem. Moja wdzięczność dla ludzi, którzy współpracowali z Aaronem, była niezmierna. Myśląc o tym, udałem się do nowej, lśniącej kuchni, aby przygotować specjalny posiłek dla Aarona. Tego dnia, kiedy opowiedziałam Aaronowi o wszystkim przez telefon, od razu przyszedł pomóc. Dobrze, że mogłeś przyjść, ale jego praca w porządku. Nie ma problemu. Wyjaśniłem sytuację, a oni kazali mi natychmiast jechać. Aaron pracuje w nieruchomościach, a jego firma została założona przez studenta, ponieważ pomagał od czasów studenckich. Wygląda na to, że od razu zrozumieli, kiedy wyjaśnił sytuację. Mamo, musisz dokończyć umowę dziś lub jutro. Rozumiem. Dopełniłam więc niezbędnych procedur i mogłam wprowadzić się do nowego wieżowca. Dzisiaj, gdy przygotowywałam się do uroczystości, Ben skontaktował się ze mną, wyobrażając sobie reakcję mojego samolubnego męża i wtrącającej się teściowej, gdy odwiedzą nowy dom. Hej, co to jest? Następnego dnia Ben skontaktował się ze mną. Najwyraźniej zakończył podróż ze swoimi ukochanymi rodzicami, aby przyjechać i zobaczyć nasz dom. Nic tu nie ma. Gdzie jest bagaż? Gdzie on może być, jak to gdzie? O szczegóły należy pytać bezpośrednio tę osobę. Po tym, jak to powiedziałem, usłyszałem gniewny głos z drugiego końca telefonu. Dość tych żartów. Ben wydał z siebie mały krzyk. Słysząc ten głos i próbując stłumić śmiech, pojawił się Aaron. Cindy, przepraszam za kłopoty, które spowodowała moja rodzina. Wkrótce potem usłyszałam głos mojego teścia z drugiego końca telefonu. Wyglądało na to, że byli na głośniku i słabo słyszałam głosy Bene i mojej teściowej. W porządku. Wspierałeś mnie. Co takiego? Wyjaśnij. Wysłałem twój bagaż w inne miejsce. W dniu, w którym Ben opuścił dom, skontaktował się ze mną mój teść. Najpierw przeprosił, że nie był w stanie powstrzymać jednostronnych działań Bene i mojej teściowej.
Następnie powiedział, że zajmie się nimi i postanowił wysłać ich bagaże pod wskazany adres. Dzięki przewoźnikom zorganizowanym przez mojego teścia przeniesienie bagażu przebiegło sprawnie. Co więc stanie się z tym domem? Po wyjaśnieniu wszystkiego usłyszałem zdezorientowany głos Bene. Sprzedałem ten dom. Co? Sprzedałeś go. Dlaczego miałbyś zrobić coś takiego na własną rękę? Ten dom został przeze mnie odziedziczony. Moja siostra go nie chciała, więc zgodziła się na sprzedaż, a ja zdecydowałem się go sprzedać. W czym tkwił problem? Dom był dobrze zlokalizowany i pięknie wyremontowany, więc szybko znalazł nabywcę. W rzeczywistości spodobał się starszemu Aaronowi i od razu zaoferował jego kupno. W rezultacie dom należał już do nowego właściciela. Czy to nie jest trochę zbyt samolubne? Ben, które twoje usta mogą mówić takie rzeczy. To ty zdecydowałeś o wszystkim, nie słuchając opinii Cindy. Teraz pokażę ci, gdzie będziecie mieszkać. Chwileczkę. Co masz na myśli, mówiąc wasza dwójka? Mam już dość, Diane. Mam nadzieję, że w ten sposób zrozumiesz. W felietonowym z kolei głosie teścia wyczułem zaskoczenie teściowej. Prawdopodobnie była pod ostrym spojrzeniem mojego teścia. Tato i babciu, za bardzo nie doceniacie mamy. W tym momencie Aaron, stojący obok mnie, powiedział równie spokojnie jak mój teść. Słyszałem wszystko od mamy. Dlaczego moja mama, która wyremontowała dom po otrzymaniu go od babci i cioci, miałaby go wam oddawać? Tato, musisz wiedzieć, jak babcia traktowała mamę. Mimo to, dlaczego miałbyś rozważać wspólne mieszkanie? Aaron, tak się nie mówi do ojca. Ojciec po prostu wydaje rozkazy i oczekuje posłuszeństwa. Czy tak postępuje ojciec? Ignorowałeś opinię mamy, a czasem i moje, prawda? Szczerze mówiąc, nie chcę być takim ojcem jak ty i nie chcę, żeby moi bliscy spotykali takich ludzi jak babcia. Ale słowa, które padły z ust Aarona, którego uwielbiali, sprawiły, że zaniemówili. Po tym usłyszałam westchnienie mojego teścia na drugim końcu telefonu. Naprawdę mi przykro, Cindy, powiedział, po czym zakończył połączenie. Tuż przed zakończeniem rozmowy usłyszałam zdziwione głosy Bene i mojej teściowej. Z tym teść pewnie też sobie poradzi. Swoją drogą, ten wieżowiec jest naprawdę wspaniały, prawda? Tak, miałem nadzieję, że pewnego dnia będę mógł tu zamieszkać. Zakup tego wieżowca został sprawnie sfinansowany z pieniędzy ze sprzedaży domu, moich oszczędności z czasów, gdy byłem singlem i pozostałego spadku. Wygląda na to, że będę w stanie utrzymać się z dochodów z mojej pracy w domu. Wygląda na to, że przez jakiś czas czekają nas spokojne dni. Wiesz, tak naprawdę ceniłem mamę bardziej niż tatę, ponieważ nauczyłaś mnie właściwych rzeczy.
Nawet jeśli byłeś surowy, według Aarona, podczas gdy Ben kupował mu wszystko, co chciał, rzadko udzielał ścisłych wskazówek i rzadko go słuchał. Nawet kiedy mówił o szkole, Ben tylko mówił, że widzę i nie angażował się na poważnie. Zawsze sugerując, żebyśmy poszli na zakupy w następne wakacje, tylko chcąc iść tam, gdzie chciał. Bardziej niż Ben. Ważne było dla mnie uważne słuchanie, czasami karcenie go i poważne zastanowienie się nad jego przyszłością. To prawda, że odkąd Aaronowi przeszła faza buntu, od czasu do czasu rzucał Benowi zimne spojrzenia. Pamiętam też, że kiedy Ben mnie krytykował, Aaron interweniował, jakby chciał mnie chronić, mówiąc, że to może poczekać. Mamy teraz coś ważnego do omówienia. Dzieci są bardziej wrażliwe na działania rodziców, niż mogłoby się wydawać. Za każdym razem, gdy tata mówił coś do ciebie, mamo, obrażał cię za to, że jesteś bezrobotna. Postanowiłem więc wysłać ci pieniądze, żeby ci pomóc. Co? Nie słyszałam o tym. Dowiedziałam się od dziadka. Najwyraźniej wszystkie pieniądze, które wysłałem, trafiły do babci. Teść od dawna podejrzewał ekstrawagancki styl życia mojej teściowej. Rzeczywiście, Ben wysyłał jej vouchery na podróże i wykwintne jedzenie, ale to nie było wszystko. Oprócz tego teściowa często korzystała z luksusowych lunchów i zakupów. Prezenty, które Ben wysyłał co miesiąc, nie były w stanie tego wszystkiego wyjaśnić. Mimo to wspólne oszczędności pozostały nietknięte. Okazało się, że wszystkie przelewy od Aarona były odbierane przez Benę i przekazywane bezpośrednio mojej teściowej. Nie mogę w to uwierzyć. Wiedząc o tym, zdecydowałam, że nie chcę mieć nic więcej wspólnego z tatą. Wyraz twarzy Aarona był surowy, wyraźnie wskazując na jego determinację. Wydawał się być u szczytu swojego gniewu. Nie zamierzam dłużej wspierać taty, a dziadek powiedział, że zamierza rozwieść się z babcią. Zgadza się. Jak powiedział Aaron, mój teść przystąpił później do rozwodu z moją teściową. Moja teściowa płakała, żeby przylgnąć do mojego teścia, ale on miał dość egocentrycznych działań jej i Benę i zimno ich odepchnął. Podzielę majątek, ale nie oczekuj żadnego spadku. Mój teść oświadczył zdecydowanie, decydując się wydać wszystkie dostępne środki i przenieść się do ośrodka. Ze względu na rozrzutność mojej teściowej, w pierwszej kolejności nie pozostało zbyt wiele spadku. Następnie mój teść przeprowadził się do ośrodka, wypuszczając moją teściową i Benę. Kiedy w końcu cieszyłem się spokojnymi dniami, otrzymałem kolejny telefon od Benę. Hej, to ja, Ben. Wiem.
Czego chcesz? To naprawdę trudne. Niechętnie go słuchając, rozrzutne wydatki mojej teściowej trwały jak zwykle. Ben wykorzystał wszystkie zarobione pieniądze, a teraz nawet zanurzyli się w swoich wydatkach na życie. Wcześniej utrzymywałam dom z pieniędzy, które zarabiałam, i mieliśmy przekazy pieniężne od Aarona, ale teraz, gdy ich zabrakło, znaleźli się w trudnej sytuacji. Jesteś moją żoną, prawda? Pomóż mi. Nie. Nie jestem już twoją żoną. Co? Papiery rozwodowe, które otrzymałam tego dnia, zostały szybko wypełnione i złożone przeze mnie. To oznacza, że nasz związek małżeński zakończył się już dawno temu. Niewiarygodne. Dlaczego złożyłeś je tego dnia? To ty je napisałeś i przyniosłeś do mnie, prawda? Po prostu to zrobiłam i wysłałam. Nie powinno być żadnych problemów. Benowi zabrakło słów, gdy usłyszał moją odpowiedź. Prawdopodobnie nie spodziewał się, że jego własne działania obrócą się przeciwko niemu. Więc nie możemy zacząć od nowa. Co? Nie ma mowy. W końcu się od ciebie uwolniłem. Nie ma powodu, by do tego wracać. Gdy odpowiedziałam chłodno, po drugiej stronie telefonu rozległ się hałas. To ja, Cindy. O co chodzi, Diane? Wyglądało na to, że moja teściowa podniosła słuchawkę. Poczułam w sobie silną niechęć, słysząc jej wymyślony słodki głos. Naprawdę przepraszam, że byłam dla ciebie zimna. Pamiętasz, jak bardzo cierpiałam? Próbowałeś zmusić mnie do odejścia z pracy jeszcze zanim się pobraliśmy, obwiniałeś mnie, że nie mogę mieć dzieci i próbowałeś odebrać mi Erin. Gdyby nie mój teść, byłoby znacznie gorzej. Gdybyś był w takiej samej sytuacji, myślisz, że mógłbyś mi wybaczyć? Moja teściowa milczała po moim pytaniu. Nigdy nie zapomnę ani nie wybaczę tego, jak mnie potraktowała. Nie mam też zamiaru wybaczyć Benowi. Podczas gdy wy szczęśliwie podróżowaliście, ja byłam ignorowana, prawda? Od teraz cieszcie się swoim wspaniałym życiem. Do widzenia. Po tym oświadczeniu odłożyłam słuchawkę, zablokowałam jego numer i zerwałam wszelkie więzi z Benem i jego rodziną. Później dowiedziałam się, że Ben i moja teściowa niechętnie mieszkają w tanim mieszkaniu, które zapewnił im mój teść. Ben wydał tak dużo na matkę, że nie zostały mu prawie żadne oszczędności. Miał przyzwoity dochód, więc początkowo planował trochę zaoszczędzić przed wyprowadzką. Moja teściowa próbowała zacząć zajmować się domem, ale nie była w stanie ograniczyć swoich nawyków wydawania pieniędzy i zajmować się domem, ponieważ przez lata była z dala od obowiązków domowych, dzięki mojemu teściowi, który przeszedł na emeryturę i przejął obowiązki domowe. Kiedy nie była przyzwyczajona do prac domowych, upadła i złamała nogę, wymagając opieki. Przytłoczony opieką nad dziećmi i pracami.
domowymi. Ben narastał w zmęczeniu, co doprowadziło do błędów w pracy, w wyniku czego popełnił nieodwracalny błąd, który ostatecznie zmusił go do ponownego podpisania umowy. Dlatego skontaktował się ze mną w celu uzyskania pomocy. Aaron odwiedził go i poinformował o trudnej sytuacji Bene, ale odmówił pomocy. Powinien był przynajmniej zaoszczędzić pieniądze, które wysłałem. Rzeczywiście, ale żałowanie tego teraz nie pomoże. Tymczasem moje życie toczyło się gładko. Dzięki Aaronowi i jego przyjaciołom, którzy mnie polecili, moja baza klientów do pracy w domu wzrosła, znacznie poprawiając moje dochody. Aaron, który wcześniej rzadko mnie odwiedzał, gdy Ben był w pobliżu, teraz wpada często i choć proponuje mi wysyłanie pieniędzy, odmawiam. Ponieważ nie mam problemów finansowych z powodu moich zarobków. Dzięki temu Aaron był w stanie zaoszczędzić pieniądze i wprowadził się do tego samego wieżowca. Ilekroć przynoszę mu jakieś przystawki, zawsze jest zachwycony i wdzięczny. Jestem naprawdę szczęśliwa. Możliwość pracy we własnym tempie i posiadanie ukochanego Aarona w pobliżu sprawia, że każdy dzień jest dla mnie niezwykle radosny. Minęły lata. Dziś jest wyjątkowy dzień. Mamo, chcę ci kogoś przedstawić. To dzień, w którym Aaron przyprowadza swoją narzeczoną. To ktoś, kogo znam od dawna, bo spotyka się z Aaronem od liceum. Ben o tym nie wie, bo gdyby się dowiedział, miałby kłopoty. Cóż, i tak wątpię, by był zainteresowany. Aaron jest trochę zbyt miły, więc czuję się spokojny, powierzając go jego zdolnemu narzeczonemu. Tym razem jest formalne powitanie jako narzeczony i matka, więc oboje jesteśmy nieco zdenerwowani. Znamy się, więc spokojnie. Przy okazji jest coś ważnego, co muszę ci powiedzieć. Ku mojemu zaskoczeniu, była już w ciąży z dzieckiem Aarona. To właśnie doprowadziło do szybkiego ślubu. Ale widząc ich tak szczęśliwych, wysłałem moje szczere błogosławieństwa. Zdeterminowana, by nie stać się jak moja teściowa, postanowiłam wspierać ich, zachowując zdrowy dystans. Dzięki takim działaniom czuję, że relacje z moją synową są dobrze utrzymywane. Od czasu do czasu przychodzą pokazać mi twarz swojego dziecka i częściej wychodzimy, nie obciążając się nawzajem. Z drugiej strony, nie jestem świadomy obecnej sytuacji Bene i mojej teściowej, ponieważ zostali porzuceni przez innych. Nasze działania ostatecznie wracają do nas samych. Muszę działać ostrożnie. Mając tę świadomość, nadal pracuję i zajmuję się obowiązkami domowymi w ramach moich ograniczeń, ciesząc się spokojnym codziennym życiem.